To wyjątkowa nagroda, to tak naprawdę nagroda, która jest swego rodzaju i mamy taką nadzieję pewnym otwarciem dla naszej spółki. Jak sama nazwa wskazuje, jest to wschodząca gwiazda i musimy wiele pracy włożyć w to, aby w kolejnych latach zawalczyć o lidera branży, nie wspominając, a może to jednak za wcześnie, o całokształcie działalności. Na pewno będzie ta nagroda nas mocno mobilizowała do dalszej, cięższej pracy i będziemy to realizowali na pewno konsekwentnie, sprawnie, walecznie, z całym poszanowaniem, jak wcześniej określiłem to, dla konkurencji. Ale mamy nadzieję, że nasze działania mocno przyczynią się zarówno bezpieczeństwu naszego kraju, takim energetycznym, a może i nie tylko kraju, ale również też przedsiębiorstw.